Serwus muzykanci. Przygotowałem fantastyczny utwór. Normalnie to każdy musi umieć, znać, potrafić zagrać na akordeonie. Znaczy nie każdy, jeżeli Ci się podobają polki, bardzo fajne polki. Ja tutaj uczę się go dopiero, za niedługo będzie w opracowaniu. Być może jak to oglądasz to wideo, to już jest. Są 4 zwrotki. Za chwileczkę też pokażę Ci, jak zagrać pierwszą zwrotkę prawą ręką, jak basować ten utwór. A teraz zobacz, co tutaj kombinuję, jaki utwór będziesz mógł się nauczyć z opracowania na platformie szkoleniowej na akordeon. Czyli jest jakiś wstęp. Tak, to jest pierwsza zwrotka. Drugą zwrotkę już będzie na platformie. Tak, to jest druga zwrotka. Drugą zwrotkę się gra dwa razy, tak samo jak pierwszą. I później jest... No i to jest fajna trzecia zwrotka, taki refren trochę to każdy chyba zna. Nie wiem, czy znasz pod nazwą Rosamunde tytuł, czy pod Bando, czy pod jeszcze inną, pod innym tytułem. I jest jeszcze fajna trzecia zwrotka. Robi się nam... W ogóle to jest tak, fajnie jest, że jest zmiana tonacji, tak? Zaczynamy w C-dur, później jest F-dur i później jest bliźniacza do F-dur molowa d-moll, tak? Czyli później przechodzimy i jest F-dur. Fajnie ten przerywnik, nie?
Także zapraszam Cię już do pierwszej zwrotki. Pokażę Ci, jak to zagrać. Pierwszą zwrotkę, jak ją basować, a jak będziesz chcieć więcej, będziesz chcieć dostać też materiały do ćwiczeń, do pierwszej zwrotki, później aplikatura też do drugiej. Bo najważniejsze co jest palcowanie, żeby wiedzieć, którymi palcami to zagrać. A zobacz, nie wiem, czy będzie widać, jak fajnie są palce podpisane. No mega, tak mi się podobają. Także to jest najważniejsza sprawa. Czyli zaczynamy pierwszy takt. Raz, dwa i krótka ósemka. I już przechodzimy wyżej, tak? Tu mamy G i przechodzimy do tego G. Możemy sobie zagrać cały akord albo oktawą 2G i tak, dobra. Trzeci palec, bardzo ważna tutaj aplikatura będzie, żeby to zagrać dobrze, czyli trzeci palec i zaczynamy trzeci takt. Trzeci, pierwszy, trzeci, drugi, trzeci, pierwszy. I teraz tu jest właśnie ważne, tego się jak nauczysz, to będziesz to zawsze potrafić. Pierwszy, drugi, zobacz. Czwarty. Tak, tylko to z wartościami nut jeszcze trzeba, czyli jeszcze raz od początku. Tak, i jedziemy dalej. Tak. Trzeci, przenosimy teraz. I jeszcze raz od początku i Ci pokażę, tutaj jest taka synkopa do zagrania. Czwarty. I tutaj zobacz jest. I tutaj trzeba przytrzymać, zobacz. Raz, dwa. Tak, zobacz, tam w nutach sobie, nawet jeżeli nie znasz się nut, jest łuk, tak? Teraz ten moment z metronomem zrobimy, bo to jest ważne. Raz, dwa, raz, dwa. Od początku. Widzisz? Chodzi o to. Tak ma być. Nie ma być. Tylko jeszcze raz od początku. Graj ze mną. Tak, to jest taki właśnie akcent na 2i. Raz, dwa, trzy, cztery. Piąty i szósty takt ćwiczymy na razie.
Jeszcze raz piąty. I dalej. Ok, i jesteśmy w 10. takcie. Czyli mam nadzieję, że tutaj poćwicz, tutaj specjalnie się zatrzymałem nad tym momentem, nad tym taktem piątym i szóstym, bo tutaj jest właśnie to ważne do zrobienia. Dobra, to jeszcze raz zagram od początku i pojedziemy dalej. Tak, tu jest. Przenosimy rękę i jedziemy dalej. Czyli to jest to samo. I znowu pierwszy. I tutaj już nie ma tej synkopy. I piąty palec teraz przenosimy. I pierwsza wolta. I wracamy do początku, do znaku powtórzenia, czyli do trzeciego taktu. Ta synkopa była. Pierwszy teraz palec. Piąty palec. I teraz zobacz, tutaj jesteśmy na trzecim palcem i do drugiej wolty skaczemy i musimy skoczyć na G. Tak, druga wolta. Zobacz, tu jest drugi palec, ten sam dźwięk, trzeci palec, tak? To jest 19. takt. Trzeba w 19 takcie zagrać. Tak, bo tu już będziemy wchodzili na drugą zwrotkę. Poćwicz sobie. Opanuj pierwszą zwrotkę, dopiero zajmij się drugą. Ok, witaj w lekcji z basowaniem. Basowanie ogarniemy w jednej lekcji, bo są bardzo proste akordy, czyli jak jest wstęp, G-dur 7 możemy sobie zagrać tak, jak jest C, tu jest G, nie ten, nie ten, ten, tak? Taki rozstaw. Jak jest C, ten wyżłobiony w drugim rzędzie, czwartym palcem sobie naciśnij, jest wyżej. Ja będę powoli, po kolei omawiał, bo tylko tam chyba 3 akordy w całym utworze są. Tak? No i zaczynamy. Tak, czyli basujemy pryma tercja, C-dur. Teraz G-dur, taki rozstaw. I będziemy basowali z kwintą, czyli z tym, tak? Raz tu, raz tu. Tak jak, tylko tutaj jeszcze przepleciemy akordowym.
Teraz musimy skoczyć na chwilę do F, czyli F-dur jest pod C, też z tercją i C-dur. Dalej. G-dur 7. Tak? I od początku. G-dur 7, F-dur, C-dur, G-dur. I teraz wchodzimy na F-dur. Mam nadzieję, że Ci się podobała lekcja. Jeżeli chcesz więcej, to wejdź tutaj, gdzieś jest link do platformy szkoleniowej, gdzie są opracowania. Możesz sobie aktywować dostęp w abonamencie, możesz sobie kupić dożywotnio. A jeżeli nie chcesz nic kupować, wejdź sobie na akademiamuzykanta.pl/kawa i postaw chociaż mi kawę, żeby mi się chciało kolejny taki utwór tutaj wrzucić zupełnie za darmo, tak jak lubisz. Przegraj życie na akordeonie i niech inni zatańczą. I jak im zagrasz.